Cześć robaczki, nowy dzień, nowe możliwości. W tym filmie zrobimy wyprawkę, ona nie jest jeszcze kompletna. Jesteśmy w pokoju małej, który też jeszcze nie jest skończony, więc pokażę Wam dopiero, jak będzie wszystko już dopięte na ostatni guzik. Jest to oczywiście film związany z ciążą, więc tylko wspomnę. Jeżeli kogoś ten temat nie interesuje albo jest w jakiś sposób dla Was bolesny lub drażliwy, to będzie lepiej, jak w tym momencie wyłączycie i wrócicie do mnie, jak będzie bardziej tematyka dietetyczno-treningowa. Od razu też wspomnę, że żaden z tych produktów, który znajdzie się w filmie, pewnie nie jest niezbędny. Ja też o tym już mówiłam. Dziecku niewiele potrzeba do szczęścia. To są bardziej takie przedmioty, które uproszczą, ułatwią życie rodzica. Więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do filmu. Jeżeli tematyka ta taka ciążowa, wyprawkowa Wam się podoba, to koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Content ciążowy raczej zajmować będzie takie 20-30%, a reszta zostaje tak jak była. Oczywiście, jeżeli macie w ogóle jakieś swoje produkty do polecenia w kontekście wyprawki, to będę bardzo wdzięczna, jak mi napiszecie w komentarzu. A teraz już zabieramy się do filmu i celowo zaczynam od ubranek, ze względu na to, że nie będę ich tutaj za bardzo pokazywać. Jeżeli chodzi o ubranka, dużo ich nie potrzeba, dziecko szybko rośnie, trochę to jest bardziej fanaberia, myślę, rodzica. Tak też mnie dopadło to szaleństwo, więc pokażę Wam kilka takich po prostu najsłodszych rzeczy. Głównie korzystam ze sklepów H&M, Zara, Newbie, Next i to właściwie są takie podstawowe sklepy, w których kupuję. Zacznijmy od najbardziej uroczej, ale najmniej potrzebnej rzeczy. Zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast my z racji tego, że żyjemy w tematyce mocno sportowej, no to nie wiem, czy to było bardziej moje marzenie, czy bardziej marzenie Bartka, ale takie buty musiały się pojawić. Będą one pewnie bardziej na pamiątkę dla nas niż dla małej, ale są absolutnie przeurocze. Jeżeli chodzi o Newbie, to mamy taki piękny jumpsuit, playsuit, nie wiem jak to nazwać, to jest chyba trochę większy rozmiar, 56, nie wiadomo jaka będzie duża, więc Może będzie na nią dobre dość szybko, wygląda dość duże, ale bardzo mi się podobały te kwiatki wszystkie na tym playsuicie. Nie szłam w ogóle z ubrankami w taki kolor różowy, raczej bardziej neutralny. To jest też newbie, jako że tematem przewodnim pokoju będzie safari, zwierzęta, to musiały się pojawić żyrafy też na ubrankach. Kolejna rzecz to jest Zara. Jeżeli chodzi o sukienki, praktycznie ilość sukienek, które kupiłam, jest zerowa, to jest chyba jedna z dwóch. Trochę dlatego, że myślę, że będzie to bardzo mało praktyczne, ale było przeurocze i z racji tego, że ja mam jeansową sukienkę, to pomyślałam, że będzie to ładnie ze sobą współgrało. I jeszcze chciałam Wam pokazać H&M, bo mówiłam, że dużo mam rzeczy z H&M-u i to też jest taki playsuit. Ja strasznie lubię te wszystkie neutralne kolory, od kremowych po oliwkowe, pastelowe i tak dalej, i tak dalej. Też to podbiło moje serce. I jeżeli chodzi o temat ubranek, to nie będę tutaj więcej mówić, pokażę Wam ewentualnie wnętrze szafki na razie, jak wygląda, ono też nie jest jeszcze skończone. Natomiast myślę, że jeżeli chodzi o ubranka, to każdy wie, jak to wygląda i nie ma co z tym przesadzać, tak jak powiedziałam. Dalej może przejdziemy do kocyków. I ja na razie ich nie mam za dużo. Generalnie we wszystkich sklepach zauważyłam takich, które sprzedają różne firmy, znajdziecie bardzo podobne rzeczy, więc tu jest jakby dowolny wybór. Ja nie będę tutaj mówiła o żadnym konkretnym sklepie, w którym to kupowałam, ze względu na to, że widziałam, że te produkty się mocno powtarzają. Różne kocyki, na pewno ich kupię jeszcze więcej, bo słyszałam, że akurat to się bardzo przydaje. Ten akurat jest taki troszeczkę grubszy i chyba jedyny, który tak mocno przełamuje kolor tego pokoju, ale myślę, że tej zieleni jeszcze trochę się tu pojawi. Po drugiej stronie jest piękny kwiatek, który chyba wymaga właśnie podlania, jak tak spojrzałam. I trochę tej zieleni tak wprowadzimy, myślę, jeszcze do tego pokoju. Za mną mamy z kolei kocyk taki bardziej miękki, że tak powiem. I to jest kocyk z Zara Home. On, tak jak widzicie, też jest z motywem żyrafy. Żyrafa zresztą króluje. Tak jak powiedziałam, nie chcieliśmy iść w taki bardzo, bardzo dziewczęcy klimat, więc stąd te kolory.
I tutaj widzicie taki bardziej szydełkowany, kremowy, lżejszy. Ona się urodzi latem, więc będzie już ciepło, także myślę, że takie bardzo ciepłe znowu jakieś koce nie będą nam potrzebne. I jeżeli chodzi o kocyki, to chyba na razie jest tyle, więc na razie jest ich kilka. Ta pościel oczywiście, co jest w łóżeczku, to nie będzie używana przez bardzo, bardzo, bardzo długo. Mówiąc o łóżeczku, od razu powiem, że nie mamy jeszcze, natomiast planujemy zakup takiego łóżeczka dostawnego do naszego łóżka, no oczywiście na początek. I na ten moment, i myślę, że już tak zostanie, wrzucę Wam zdjęcie, dlatego że, tak jak powiedziałam, jeszcze nie kupiliśmy. Planujemy kupić łóżeczko, ono się nazywa bodajże Chicco Next to Me. Po przeczytaniu różnych recenzji i opinii stwierdziliśmy, że pewnie to jest najwygodniejszy wybór. Mi bardzo zależało na tym, żeby to łóżeczko było takie, do którego nie trzeba non-stop w nocy wstawać, także ono spełnia te warunki. Kolejną rzeczą są otulacze, śpiworki. I tutaj powiem Wam szczerze, że jako ktoś, kto będzie mamą po raz pierwszy, absolutnie nie mam pojęcia na razie, co nam się bardziej sprawdzi, przyda, więc są różne. To otulanie tymi chustami trochę mnie przeraża, wygląda na bardzo skomplikowane, ale podobno nie jest. Natomiast z takich prostszych rzeczy, tak jak powiedziałam, nie wiem, czy się sprawdzi, ja bazowałam głównie na opiniach, które widziałam w internecie. To mamy taki otulacz Sleepy. On jest zapinany na zamek, więc wygodnie. I tutaj oczywiście tu nie ma żadnego miejsca na to, żeby wyjąć rączki, więc podobno dzieci tak lubią spać, chociaż ciężko sobie wyobrazić. Więc to jest jeden z tych śpiworków, otulaczy, zwał jak zwał. Z takich innych, które pewnie będą trochę na później, aczkolwiek niepowiedziane, to jest chyba H&M, tak. To są takie bardziej już, że tak powiem, swobodne. On jest też zapinany tutaj akurat z boku, natomiast tutaj już rączki są na zewnątrz, więc no, kwestia pewnie preferencyjna, nawet nie tyle co moja, co małej, co będzie wolała. I jeszcze jedna fajna opcja, która mi się podobała. Do tego jest też czapeczka w tym samym kolorze. To jest To są właściwie takie śpioszki, które po prostu sobie na dole możecie w ten sposób, jak już ubierzecie dziecko, zawiązać i wtedy to też jest taka forma otulania, więc to jest kolejna rzecz i to jest z firmy, nawet nie mam pojęcia jakiej, bo zamawiałam na jakimś takim, właśnie w jakimś takim sklepie, w którym są przeróżne marki. No i do tego są chusty, którymi po prostu można dziecko obwinąć. To jest akurat Lizik Fashion i tych też mam kilka, ale na pewno będę musiała jeszcze dokupić. Jak macie jakieś swoje doświadczenia właśnie w kwestii spania i to jest ta sama firma, tylko tutaj mamy różowy z napisem Hey ho, let's grow. Więc jeżeli macie jakieś swoje sugestie co do właśnie takich otulaczy, śpiworków, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Następny produkt, o którym wszyscy mówili, a ja stwierdziłam, że po prostu jest przeurocze i ewidentnie podbiło serca naszych psów. To jest miś Szumiś, to jest taki miś, który, zobaczymy, wydaje odgłosy. Tu mamy jakieś fale. Teraz mamy jakiś taki szum, woda lejąca się. Jest tu też lampka, nie, myślę, że teraz w ciągu dnia nie będzie zupełnie widać i ona się świeci albo na różowo, albo na niebiesko. Także jest miś szumiś. Dziecko generalnie lubi dźwięki, więc nie jest przyzwyczajone do takiej zupełnej ciszy. Także jestem bardzo ciekawa, jak to się sprawdzi. Kilka jeszcze takich gadżetów. Na razie bardzo mało. Smoczki. Bardzo dużo słyszałam o firmie Bips. To jest chyba holenderska, nie, duńska marka. No i tak jak powiedziałam, na razie mam tylko dwa, bo jeszcze jesteśmy w 25 tygodniu ciąży, więc mamy jeszcze czas na zakupy, ale na pewno dużo dobrego o tych smoczkach słyszałam. Przypuszczam, że po prostu będę kontynuować i kupimy jeszcze z tej samej firmy. Kolejna rzecz to jest taki gadżet, który jest gadżetem bardzo przydatnym, szczególnie dla rodzica Pierwszego dziecka, nie wiem, jak dziwnie to zabrzmiało, ale wiecie, o co mi chodzi. I to jest termometr do wanny. Chciałam, żeby był elektroniczny, z czystej wygody, a nie taki zwykły termometr, który ma skalę. I to jest firma Beaba, nie mam pojęcia, jak to się wymawia, natomiast jest w formie takiego kwiatka, który po prostu się wrzuca do wody i mierzy temperaturę, czy nie ugotujemy przez przypadek naszego malca. Poza tym mamy też termometr zwykły. Dużo jest takich, że tak powiem, pierdół brzydko, które kupiłam po prostu w aptece Gemini chyba, tak mi się wydaje, których nie będę Wam pokazywać, bo to są jakieś takie dziwne, jednorazowe rzeczy, więc mało interesujące. Natomiast tutaj mamy termometr, to jest akurat termometr Help Medi, bezdotykowy, także wygodne. Kilka kosmetyków, bardzo dużo osób polecało kosmetyki Derma. Też w aptece Gemini kupione, to jest oliwka dla dziecka, to jest krem, mamy też żel pod prysznic do kąpania bodajże, też z tej firmy, także firma Derma była polecana przez wiele osób, również znajomych, więc ja nie kombinowałam, nie znając jeszcze swoich własnych preferencji. I jak już jesteśmy w temacie kąpieli, to znowu nam się pojawia newbie, czyli tutaj akurat ręcznik Ania do kąpieli, który ma oczywiście to takie miejsce na główkę, przeuroczy zajączek, który jest na razie chyba jednym, jedynym ręcznikiem, który mam, ale tak jak powiedziałam, na spokojnie. Dodatkowo zaraz Wam pokażę, bo tu będzie mi ciężko, że tak powiem, to zademonstrować. Mamy już wózek, zdecydowaliśmy się na Cybexa Priam. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie jest to najniższa półka cenowa, natomiast była bardzo duża ilość pozytywnych opinii i stwierdziliśmy, że wózek to jest taka rzecz, która jest no, ważnym aspektem i mamy już je złożone. Także na razie stoi tutaj w pokoju, a docelowo oczywiście będzie gdzieś indziej. To by było na tyle. Nie będę Was tutaj zarzucać większą ilością rzeczy. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej filmów w tej tematyce, to koniecznie dajcie mi znać. Jeżeli macie jakieś swoje sugestie, też dajcie mi znać. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!